Kolejny samotny dzień bez Przemysława. O, jest dobra, bo się już martwiłam, że się nie połączyło. Już dzisiaj lepiej spałam, ale jeszcze to nie jest to. Może po prostu muszę trochę przyzwyczaić. Kulka wyrąbana, już dzisiaj też była spokojniejsza, nie skakała po mnie. Idę nagrywać odcinki znowu. Jezusiczku, jak dzisiaj ciepło. Ło. Nagram je sobie, zgram pliki i cisnę na chatę. <clears throat> Bo już teraz czuję od rana, nie, że tak te gardło tak jest. No może być problem, zrobię sobie jakiś ciepłych ziółek, zapaszę czy coś, ale kurde, już wczoraj tak harczałam. Jeszcze tylko dzisiaj, no i będę miała 2 dni przerwy, jeżeli chodzi o moje gardło. Teraz jak gadam, to normalnie gadam, nie? Ale to jest chwilka, ja sobie coś tam powiem i wyłączę kamerę, nie? Ale jak robię odcinki, to ja praktycznie czasami 50 minut bez przerwy mówię, non stop. To jest trochę inny typ gadania. Też trzeba być emocjonalnym. <coughs> O kurde. <coughs> No i dać z siebie wszystko, nie taki zdechlok jak teraz do Was gadam, nie? Takim zdechlokiem to nie można być w odcinkach na YouTubie. Zdechlokiem to sobie można być na vlogach.
Co?
Giavianni Soliet.
Dobra, wstępy. Macie trochę słodkości, żebyście sobie zrobili kawę i nie trzeba było jej słodzić, to możecie sobie pączka odpalić. Do dzisiaj sobie ludzie myślą, pytają się, czy to szczeniaczek jest. Kulka jest taki, ona ma taki po prostu pyszczek słodziutki. Widzicie? Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Co chciałam, a co dostałam. Zamierzam zgrywać pliki, ale najpierw sobie wyciągniemy kuleczko karty z kamer. Jestem po tygodniowym maratonie. Wstaję. Nagrałam dzisiaj 6 odcinków, ale było troszeczkę łatwiej, bo było 4 z nich to paznokciowe case study po tak po 35 minut surówki, więc to jest o 10 minut krócej, czyli przy 4 odcinkach 40 minut po prostu zaoszczędzone nagrywania. I spoko, ale już znowu tak harczałam, nie? Damy radę, damy radę, odpocząć sobie 2 dni. Poleżymy sobie z pączkiem, tak jak ona teraz leży. Tak będziemy leżały w doma. I o, jeszcze. I co? Pliki się zgrywają na komputerze Przemka. No i cisnę na chatę. Cel osiągnięty został w tym tygodniu. Cieszę się bardzo. Miejmy nadzieję, że starczy mi sił, żeby w przyszłym tygodniu też ogarnąć wszystkie nagrania, bo jeszcze zostało 20 odcinków.
No, tak ze 3 dni nagrywek. 4.
The next day.
Edyta, będziesz smutna, nic nie nagrywałem. Właśnie jesteśmy po grubej konsultacji, co robimy i ustaliliśmy o godzinie 1:15.
Kłamiesz.
Jak kłamiesz?
Jesteśmy... A co było przed grubą konsultacją?
Grube śniadanie.
A pomiędzy?
Gruby odcinek. <laughs> Gruby odcinek Ukrytej Prawdy, który nas wkręcił. I klasyczne hasełko. Cześć, Giro! <laughs>
Tak. Stefan był bankomatem po prostu.
Stefan był bankomatem, przykro mi, no żal mi Stefana. Ale ich potem plot twist był fajny na końcu.
Tak jest.
Wyczaił ich. Dobra, idziemy, ziomeczki, tak, zjeść coś na miasto. Tak, czekaj, ja pierdzielę. Stój. Idziemy zjeść coś na miasto. Dzisiaj padło na pizzę.
Bardzo dobrą pizzę.
Krystian poleca. Mamy tam jakieś pół godziny pieszo. Mało kalorii spalonych, więc trzeba się trochę poruszać. Więc pół godziny pieszo. No i tyle, no. Idziemy, idziemy. Chodź, Krystiano.
Woda dla psiaka.
The next day.
Gosia, opowiadaj, gdzie nas zabierasz?
Ja nigdzie.
No, <laughs> opowiadaj.
Ja nigdzie nie jadę.
Co wybrałaś, jaką restaurację dzisiaj?
Krystian wybrał.
Humus w kompocie.
Komu humus?
Tako, gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy, Tako?
Tako, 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 tako.
Opowiadaj, Gosia, gdzie to jedziemy?
Tako, tako, tako.
Jedziemy do Gliwic. Do restauracji
I co tam jest ciekawego?
Jak nic nie będzie słychać.
wege jedzonko. O, ja będę jadła taki
Dobra.
Chodź, Maśka!
rosołek dzisiaj.
Okej. Z czego to jest?
Tajwański rosół pomidorowy inspirowany przepisem z Jadłonomii.
O kurde, Krystek, a ty co?
Co ja?
Co będziesz jadł?
Ja jestem trenerem psów, proszę zobaczyć. Siad. Proszę bardzo. Piątka. Pyk. Proszę bardzo.
Widziałam go nieraz, jak wystawał pod klatką.
Leżeć.
A wie pani, jak on się nazywa?
Ekstra. Zostaw.
Nie. Pytałam Luizy, ale też nie wiedziała. Mówiła, że świra, ale żebym się nie przejmowała.
Okej. Proszę, jaki trener.
Brawo, brawo! <laughs>
Czy to deszcz, który zwiastuje przegraną Polski?
Jedziesz to autem?
Tak.
Będziesz za...
Nie, nie, że wolno.
Dobra, to tako, miejsce tako tu jest. Więc jedziemy do Gliwic. Chodź.
Proszę nawigować do kompot w humusie.
Chodź tak, ja. Wyliż mi ten pychol, ja, wyliż mi ten pychol.
Kompot w humusie.
Ja, uchole, no chodź.
Jak ja?
Ja, nos wylizany, pogryziony, jasne. O!
Piszesz wecik, kabarecik.
Dobra, uff. Gotowe. Uwaga, zbieram wasze opinie.
Opinia o czym? O czym? O kompot w humusie?
Krystek, jaki będzie wynik meczu?
Z racji tego, że Kaufland dał 10 zł zniżki za każdy gol Polski, to niech będzie 10-0.
<laughs> A jaki będzie realny wynik?
2-1.
Dla Holandii czy Polaków?
Dla Polaków.
2-1. Ja myślę, że będzie 1-0 dla Polaków.
A ja obstawiam, że będzie 0-0 albo 1-1. 1-1 bardziej. Wiecie, co się stało? Ja przylatuję tutaj z Teneryfy do Polski i byłem obstrany, bo miałem w plecaku jakieś 40 tysięcy złotych w sprzęcie. Że mi się ten plecak zgubi, ktoś mi go zajuma, że mi na kontroli nie przejdzie, że mi gości skasuje, powie, tyle sprzętu nie możesz, musi zapłacić cło. I ja przylatuję do Krystka i do Gosi. Po 3 dniach chyba robię tam jakiś rekonesans tego, co jest w tym plecaku. I okazało się, że w plecaku był taki dupny.
Ale to nie był scyzoryk malutki, to był nóż jak do krojenia chleba.
A ja mogę, wiesz co mogę ci powiedzieć?
Nie.
Że ty jedziesz do Polski na grzyby. <laughs>
<laughs> To jest, człowieku, taki gigantyczny nóż. I ja nie wiem, jak ta kontrola to sprawdzała, że on w ogóle przeszedł, nie?
To takie.
Jakby mnie tam pykli na tej kontroli, to by powiedzieli, co ty jesteś powalony? Z takim nożem, gościu, do paki na 24, co ty tu odpierdzielasz, nie? No szaleństwo. Mamy godzinę 1:25. Gosia, zdążymy na mecz, czy nie zdążymy?
Zdążymy, zjemy w 25 minut i wracamy.
Dobra, Krystek wysiada już stamtąd. Nie wiem, gdzie jest restauracja, chyba jakieś tam 500 metrów, czy więcej.
No, 4 minutki.
Masz? 4 minuty. 1 kilometr?
Idziemy.
Nie. Dobra, idziemy. O, na milimetry, na milimetry, panie! Jest sukces, jest!
Bęben wciągnąłem.
I udało się.
Uważaj.
Co mi rekomendujesz?
Ostrego buraka z kozim serem nie ma.
Chodź. Sezonowe są jakieś, popatrz.
Dobra, a to są sezonowe bułeczki bao. O, mniam.
O no.
Polecam schaboczniaki.
Uwielbiam bułeczki. Bo...
Schabowe zrobione z boczniaka. To jest nasza wiosenna letnia propozycja z mizerią,
Ja uwielbiam.
Schaboczniaki.
ogórkiem małosolnym, młodą kapustką i boczkiem.
Dobra, a... Jezus.
I serio, dobre są, będą ci smakować.
No, ale ja nie zjem, bo a...
Ale mamy pół porcji, słuchajcie, nie trzeba brać całej, można pół.
Wszystko... Nie, ja właśnie z tych co grzybów tak średnio.
No.
Czy z tymi ziemniakami, mizerą, kapustą i ogórkiem to mi wszystko odpowiada, a coś w zamian tego dostanę? Innego? Na przykład jakieś, nie wiem, Co by tu wymyślić?
Ale wiesz, tego grzyba tak nie czuć bardzo, nie?
Ja nie lubię.
Serio, on jest serio grzybowy.
Nie namówicie mnie.
Dobra, no.
A macie jakieś inne kotleciki, takie z brokułów albo z czegoś jeszcze?
Nie.
Nie macie. To ja coś sobie tam domyślę.
Tu jest ten tajwański rosół pomidorowy. Może to? Z niemięsem mielonym.
Tajwański z nudlami.
No bo bułeczki bao też są z boczniakiem.
No właśnie wiem.
No polecam nasze standardy w takim razie. Wrap z miski mocy, wrap stryjczyk z halloumi jest mega fajny, albo to są tutaj.
Okej, a te miski mocy to tutaj są gdzieś tu?
One są tutaj, bo to wszystkie te pozycje występują we wrapie albo w misce mocy.
A widzisz, czyli możesz sobie tu wrapa, cyk, albo
Mhm.
Dobra, ja już wybrałam.
miskę z tym wszystkim nawalić.
No.
Okej.
To dla mnie będzie tajwański rosół, może ta mała porcja.
Ta 250. Na miejscu sobie zjecie, tak?
No. Tak.
Aha, tak.
No miejscu, no miejscu, no.
Makaron w sumie nie wiem, może mi pani gryczany, okej.
Polecam ten gryczany.
Halloumi, konfitura.
To z gryczanym i na drugie poproszę bułeczki bao.
Całą porcję?
No, może całą.
Dobra.
Bardzo dobra, no, różana czuć. O, płatki róż.
Trzeba szybciej gadać, bo muza jest zarąbana.
I świeże, i suszone. Pyszna, skosztuj.
Ty skosztuj. Ty masz taką samą jak Gosia, różaną.
Ale zajebista.
A z czego to jest? To o co chodzi, że płatki róż są moczone w tym? Mango Ice Tea.
Nie wiem, jakaś esencja różana pewnie tu.
No, gościu. To będzie 10 na 10.
Nie, będziesz nam zazdrościł. Musisz skosztować mojej. Albo od Małgorzaty.
Pyszna. Nie, ja nie dam skosztować.
Czemu? Moje spoko.
Jeżeli lubisz dużo słodkości, to tak.
Bo wasza mi mniej pada.
Nie? To mi bardziej, to ja mam dobry wybór.
Wolę moją.
A ty jak oceniasz, Małgorzata?
Wolę... Skosztuj sobie moją.
Bardzo. No, skosztowałam, słodka taka bardzo.
No i dobra jest. O co mu chodzi?
Dla ludzi, którzy bardzo lubią cukier, a ty jesteś cały słodki. <laughs> Małgorzata zaraz wam zrecenzuję, co zamówiłam, bo ona wie, co zamówiła.
Ale czemu ja mam to testować?
I opowie o tym, co tu jest w ogóle.
Bo my nie mamy pojęcia o kuchni.
Tak. Ty gotujesz i zajebiście gotujesz.
Ej, pyszne, no.
Ale co to jest? O co tam chodziło?
No, taki bulion.
Jak smakuje? Opowiedz, jakie tam masz smaki czujesz.
Jest rosół?
Pyszny, taki umamiczny jest.
Umamiczny? Co to znaczy?
To jest <laughs> za ciężkie słowo na nas.
Umamiczny.
Co to znaczy umamiczny?
No, taki, nie wiem, no dajcie mi spokój, chcę jeść.
Że od mamy?
<laughs> Jaki to ma smak? Czego to przypomina smak?
No, smak umami.
Co znaczy umami?
Taki Maggi.
Umami?
Mhm.
A, ja myślę, że to jest u mamy, że jak u mamy.
Dobra. Smacznego, Małgorzata. Zatem teraz ja.
Smacznego. A jak wam smakuje? Pyszne. Bardzo dobre.
Ciekawe. Ciekawe. Na razie poznaję smaki.
Ciężko określić, czy to jest, wiesz... A to się nazywało rosół, tak?
No, rosół jakiś tajwański chyba?
Mówię, na końcu jest takie lekko ostre, bo jakby było mocno, to bym nie zjadł. Ale na początku znowu jest taki tajwański. Tutaj tajwańskie smaki, nie? Byłem w Tajlandii, jadłem zupę, to wiem.
Tajwan to nie Tajlandia, wiesz?
Ale podobny klimat. Tak mi się wydaje.
Ja zamienimy sobie od Krystka teraz mam jedzenie. To jest tak bardziej smakuje jak chana masala, tylko mi słodko.
Jak byliśmy pierwszy dzień, pamiętasz, jak byliśmy pierwszy dzień w Tajlandii? Poszliśmy do takiej restauracji, do takiego street foodu, nie?
No.
I pierwsza styczność w ogóle, to był pierwszy dzień, ledwo przylecieliśmy i my już dobra, jedziemy na miasto. I weszliśmy do takiej, dwie babeczki takie były, co tam robiły zupy, pamiętasz to?
Mhm.
I nasza pierwsza styczność była taka, że oczywiście wiesz, każdy chytry, nienajedzony, no to dobra, no to zamawiamy jedzenie, ja sobie zamówiłem zupę, drugie danie, coś tam jeszcze. No i tej zupy już nie dojadłem. I zostało tam, no serio, no zostało mega mało, ale po prostu wiesz, nie, że ona była niedobra, tylko jej nie dojadłem, bo już po prostu wiesz, byłem najedzony.
Dużo.
No i płacimy i ta babka pokazuje, też po angielsku oczywiście miała, ale pokazuje na tą moją zupę, że jest zjedzona i ona nam oddawała pieniądze. Wiesz, i takie...
Ona się bała, że Krystka będzie mu smakowało.
No i ona nam oddawała pieniądze i my takie, co jest w ogóle grane, nie?
<laughs> To zgadnąłeś pieniądze.
I nie no, powiedzieliśmy, że wszystko jest okej i wiesz, i ten, na migi się porozumieliśmy i wiesz, nie oddaliśmy jej te pieniądze, nie myślę, że nie chcemy, nie? Ale no mówię, pierwsza styczność to była masakra jakaś, nie?
Połóż się. Leżeć.
Ciekawe, nie? Tak, mi został deser na wynos. Małgorzata też ma tam dwa desery. Krystek jeszcze nie zjadł do końca. Małgorzata też nie zjadł do końca. Ja zjadłem całe, ale to był chyba błąd, bo no znowu moja pycha przegrała z rozsądkiem.
Zostaw łapki!